Hej, ja ludzie i ludziska, z tej strony Recek, a to jest kolejny odcinek naszej serii z gry Fahrenheit. I ostatnio doszło do dość sporego zbliżenia Lukasa z jego byłą oraz mieliśmy okazję potrenować sobie Carlą oraz Tylerem. A teraz Lukas z kolei udaje się na cmentarz, na grób swoich rodziców. Prawdopodobnie porozmawiać ze swoim bratem odnośnie tego, co ostatnio zrobił. Także, moi drodzy, kontynuujemy naszą przygodę.
Ten years since my parents were killed in a car accident. I've never completely recovered from losing them. You never really get over something like that. Considering all that's been happening to me lately, I thought maybe I should go and meditate at their grave a little this morning.
Okej, nasz brat widać, że już ewidentnie czeka. Teraz my jedynie musimy dotrzeć na miejsce pochówku naszych rodziców, tylko gdzie to się... O, tutaj zdecydowanie się znajduje. Okej, no to zostawmy kwiaty na pamiątkę.
I'm happy that you could come.
No, zdecydowanie. John i Mary Kane. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty. Lucas mówił, że to było dziesięć lat temu, czyli akcja gry rozgrywa się... Wow, w dwa tysiące dziewiątym, no ciekawe.
Lucas, come on, Lucas, come and play. You can't spend your whole life just sitting in the corner. Lucas. Lucas, you coming?
Wow. Czyżby jakieś wspomnienia?
I don't want to, Marcus. Leave me alone.
I've about had it with you, Lucas. You're always off by yourself. You never talk to anyone. You never play with anyone. I'm starting to think maybe you're crazy. You're weird, that's for sure.
Is that bad?
Come on, do me a favor. Just play with everybody this one time.
Czy oni mieszkają w bazie wojskowej?
How about hide and seek? We could go play in Hangar four.
No way! You know we're not allowed to play in there.
Who cares? We can get in through that hole in the fence like last time. Nobody'll see us. We can get inside the hangar from the back door.
Good idea. Let's do it.
Are you coming with us, Lucas?
No, czyli Lucas wychodzi na to, że był takim zamkniętym sobie dzieckiem ogólnie. Przynajmniej takie mam wrażenie w tym momencie. I... O! Mogę chodzić! No proszę bardzo. I...
Jakaś wizja? To już za dzieciaka Lukas miał taką wizję? E, quick time event i... O, szlak by to jasny. Co, wychodzi na to, że będziemy musieli ratować tutaj naszych kolegów?
Hangar four. It's gonna burn. Marcus and the others will get caught in the fire. Quick, I've got to warn someone. We've got to save them before it's too late.
No, zdecydowanie. I czemu się pokazuje R na... R w formie gałki od joysticka, skoro nawet ten... Skoro nawet ten... Nie gram na padzie, tylko na klawiaturze i myszce i... Gdzie jest to pieprzone przejście? Ja pierdzielę, gdzie to się znajduje? No halo! No, koło strażnika zdecydowanie nie przejdę. Mówi coś o dziurze w płocie. Może tam coś? Aha, ha, ha, ha. Dalej, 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 dalej. Gdzie to jest? God fucking damn it. Czyżby tu? Powiedzcie, że tutaj to jest. Ta? Czy nie? No nie. Nie ma. A może po prostu mam... A, mam just like that przejść. Dobra. Dobra, w górę. Dawaj. I opsa. I teraz tak. I na przemian. O! Kurde, no! Nie mamy czasu! No time to explain, że tak to ponazwę. Jeszcze troszkę. I prosto na górę. Nice. Pięknie. O! Dobra, siadło. I teraz... Gdzie, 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 gdzie? Fuck. Nie tędy, tylko właśnie tędy. O, proszę bardzo. Elegancko. Teraz myślę, że uda nam się przejść między strażnikami. Ja przynajmniej mam taką szczerą nadzieję, że tak się to uda zrobić. Dobra, tam strażnik patrzy, widzę... Patrzy się kompletnie w drugą stronę, więc mogę sobie na legalu przejść. E! Nie, jednak nie. Jednak nie mogę tego zrobić, więc trzeba szukać innej metody przejścia. Oh my goodness. No to mamy problem, że tak to nazwę. Dawaj, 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 gdzie by to, gdzie by to? Może nie, może tutaj przez płot po prostu mogę? Mogę? Nie, nie mogę. Fuck! Noż jasna dupa! Może nie, może muszę to jakoś inaczej? Chociaż... Nie no, jest jeszcze niby ta cała dziura w płocie. Ale gdzie jest dziura w płocie, to... To już jest nieco większy problem. Hmm, dalej. Co dalej? Gdzie tutaj? Dziura w płocie, dziura w płocie. Gdzie jest ta pieprzona dziura w płocie? No mówili, że jest. Chociaż, może mówili o dziurze w ścianie? Kurde, już nie wiem.
Ja pierdzielę w ogóle, co to R oznacza nawet. Nie no, ja podejrzewam się właśnie coś z padem, ale... Czy to jest aby na pewno pad? Czy może coś innego? A może mam to jeszcze inaczej zrobić? Oh my god. Może mam za nim przejść? Nie no, to jest zbyt ryzykowne.
Don't move or I'll shoot!
No, zdecydowanie. Tego nie, tego tak nie zrobię. To jeszcze raz od nowa. W ogóle to musi być takie dość przerąbane, że ten, że żołnierz by strzelił do dzieciaka. Ja rozumiem, że tajne projekty i w ogóle, ale z drugiej strony... Nie no dobra, może jednak to jest w miarę uzasadnione. Czy tutaj żołnierze zachowują aż taką ostrożność. Dobra, jeszcze raz. I w górę, i w lewo, i w, w prawo, o! I tu. I jeszcze raz. I w górę. Nie no, to jest jeszcze w miarę proste. To jeszcze idzie jakoś ogarnąć. W sensie to miejsce. Gorzej sytuacja ma się z przejściem przez tą bramę. To już jest trochę większy problem, przyznaję szczerze. Chociaż jeszcze zobaczymy. Może... Ej, ja jeszcze tam ogólnie nie patrzałem. Także wypadałoby właśnie to zrobić. Teraz w tym momencie. A, chyba coś widzę. Chyba jest tam rzeczywiście dziura. A jak potłuczony szukam wszędzie dookoła, tylko nie tam, gdzie powinienem. No, brawo ja! Zresztą to jest typowe dla mnie zachowanie, co się w ogóle powi-, wy się w ogóle nie powinniście nawet dziwić, że takie coś tutaj uskuteczniłem. Dobra, i teraz... Teraz chyba trzeba przejść...
Don't move or I'll shoot.
Fuck! Noż ja pierdziule! I mi się gra będzie znowu teraz wczytywała całą wieczność. E, dobra, o dziwo wczytało mi już od razu przy tym, w tym miejscu, także... No, nie musiałem się ani trochę zawracać. Także nice i ogólnie. Dobra, to może teraz takie coś, takie coś. Niech mnie nikt nie zauważy.
Don't move or I'll shoot.
O fucking shit! Jeszcze raz. No nie no, tam wyjeżdża zdecydowanie ten. Tam zdecydowanie wyjeżdża ciężarówka, ale... Kiedy ja mam ee, koło niej przejść? Kiedy ja mam ee, przejść tak, żeby mnie nikt nie zauważył? To już jest trochę większy problem. Dobra, może poczekajmy chwilę. Tak dosłownie momencik. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Dobra, chyba będzie cacy. A przynajmniej powinno być cacy. Dobra, teraz tędy i... Dobra, jest! Mamy to! Nice one. Ej, ja sobie w ogóle wznowię stoper, bo jeszcze się zapędzę z czasem odcinka i co wtedy będzie? Kicha będzie! Aha, tutaj mamy rozglądanie się, także okej. Ale nadal nie ogarniam, o co chodzi z tym. Z tym, z tą prawą gałką odpada. A może... A! To mapa! No, brawo! No nie... Bo, a w ogóle ta ikona lup... Bo to jest przecież ikona lupy, kurde, no przecież. A to tymczasem wyglądało jak gałka, ta lupa cała.
No, trochę lipa, nie powiem, że nie.
Lucas, what are you doing here? I thought you didn't want to play.
Get out of here now, Marcus. The hangar's going to explode.
Huh? How can that...
Don't ask any questions, Marcus. Get out now. It's about to explode. I'll keep looking for the others.
I tak po prostu mu uwierzył. Interesujące, zaprawdę. Dobra, czy uda się odnaleźć wszystkich? Bo tam była trójka, z tego co pamiętam. Dobra, i teraz gdzie oni się mogą podziewać? Ja pierdzielę. Jeszcze tutaj co cała zabawa chowanego, no. Co sobie wymyślili teraz? Zaiste, naprawdę. Dobra, dalej, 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 dalej. O. Może coś tutaj? Coś tu? Czy... O, o, o! Jest!
Doing Lucas, get out!
Jeden.
Nobody wants to play with you.
You need to get out of here, Kurt. The hangar's gonna blow.
You don't know what you're talking about. You're just a retard, Lucas.
Eee, zastrasz.
If you don't move right now, I'm gonna kick your ass.
You think I'm scared of a little wussy like you? You want to fight? Bring it. I'll smoke you.
Eee, skłam?
Your mother sent me to find you. I'm gonna go and tell her that you're messing around in here.
What? My mom? You say one word to her and you're dead meat. I'll deal with you later, freak.
Zmarnowałem na ciebie jedną trzecią czasu, grubasie! A mam jeszcze dwóch typów do uratowania. Bo postanowiliście się nagle bawić w opuszczonym hangarze wojskowym wychowanego. Tutaj może? Coś, coś, gdzieś? Ktokolwiek? Halo? O, jest! Drugi!
What are you doing here, Lucas?
The game's over. Everybody's gone. You can come out now.
Oh, that's just great. Why didn't anybody tell me?
No dobra, z nim poszło już szybciej. A teraz gdzie jest ten trzeci? Na dole? Nawet nie mogę tutaj niczego pozmieniać, żadnej kamera ani nic. Dobra, dawaj. Biegniemy szybciutko, szybciutko! Może zdążymy, może się uda. Czasu mamy niewiele na znalezienie trzeciego chłopaka. Ale bądźmy dobrej myśli, że może uda się go odnaleźć. Może w samolocie będzie? Zobaczmy, w samolocie może. Dawaj, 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 dawaj. Tędy? Nie, nie tędy. Noż kurde, gdzie on jest? Kartony? Pudła? No nie mówcie, że zginę jeszcze przez to wszystko. No halo, gdzie on jest? Nie podoba mi się to, stresuję się w tym momencie już. Bo czasu mam coraz mniej. Dalej, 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 dalej. Tędy? Nie. Tam? Nie. No gdzie on się podział? No dość jasnej.
O, o, jest!
Bug off, Lucas. You're going to give me away.
The hangar's going to explode. You gotta get out of here right now.
Nie każcie mi go przekonywać.
What kind of crap is this? You get out of here and stop trying to ruin the game.
You are going to get out of the hangar right now. I'm not kidding.
Shit, Lucas, you're a total nutcase.
I się uda? Powiedzcie, że się uda. Może jeszcze mam stąd uciekać?
I'm out of time. I gotta get out of here before everything explodes.
E, dobra, gdzie jest? O, dobra, jest wyjście, udało się.
Lucas, are you hurt?
No, just a few scratches.
And the others?
I managed to warn them in time. They, they all got out.
How did you know it was going to happen, Lucas?
I saw it. I saw it before it happened. Don't ask me how.
You know they'll never believe that.
I know.
Lucas? Are you all right, Lucas? Lucas, can you hear me?
Lucas?
I did a little checking around.
Halo?
Without giving your name, obviously. I was told about a person who is familiar with, let's say, unusual phenomena. I think that maybe she could help you. Here, this is her address. You know that I don't believe in any of this, Lucas, but I sincerely hope that she can give you some kind of answer.
I hope so too.
No, jakikolwiek trop w tej sprawie będzie bardzo pomocny. Okej, to, to, to to było po prostu wspomnienie Lukasa, a teraz mamy do wyboru Karla albo Tylera. Może wyjątkowo zacznijmy teraz od Tylera. Zobaczymy, co on nam, nam przyniesie.
How's that restaurant murder case coming along?
We've got a few leads, but no suspects for the moment. There's some troubling elements about this case.
We know it probably wasn't premeditated, and it wasn't done for money.
What's your theory?
Eee, pewnie rytuał.
Several elements match the M O of a ritual killing or mystical trance. The choice of weapon, the killer's cutting himself, the manner in which the victim was stabbed with precise cuts to the heart. All this points to a religious sacrifice. He might be a Satanist or something like that.
Do you think there's much chance he'll kill again?
Eee, nie wiadomo, ale obstawiałbym, że nie.
I don't think so. He must be really scared by now. He knows he got lucky this time, but next time he can't count on that. I think he's gonna go into hiding. We're not gonna hear from this guy for a while.
I want this nut job behind bars A S A P. Do whatever you have to do.
So, what's the plan now?
Check the local hospitals to see if they've had any men with knife wounds in. Check with all the psycho wards to see if they've got any ex-patients out on the streets who might have been capable of something like this.
Okay, anything else?
Yeah, the book we found under the table. Garrett left it on your desk. See if you can make anything of it.
Okay, I'll get on all that stuff right away. What are you gonna work on?
There's something that I need to verify.
Carla asked me to see what I could find out about the book we found in the diner. It might be able to tell us something about the killer. I inquired in the office, and I ended up in a bookshop specializing in old books run by a guy named Takeo.
E, biblioteka prowadzona przez Chińczyka? Interesujące, nie powiem, że nie. No i proszę bardzo, więcej chilloutowej muzyki i... Dobra, przyspieszmy może trochę. Aż gra ścięła od tego przyspieszenia. Tyler aż tak szybko pędzi. O, tutaj jest nasz Chinol.
Yo,
O, proszę! Jaki mędrzec! Ehm, zguba?
you lose something?
Oh, I am sorry to cause waiting on you. Your presence here bring honor to my miserable shop. Uh, my name is Takeo. Uh, tell me what I can do to make you happy?
Boże, ten akcent.
Damn, this guy looks just like that old Chinese dude in Gremlins. If he offers me a little box with a monster in it, I am gone.
<laughs> Eee, o książkę spytajmy.
I was digging around in my closet and I found this old book. Thought it might be worth something.
Ah, unhappily, I am but a worthless well of ignorance. My tiny expertise extend wholly to books I sell here.
Jezu, i teraz będzie mi sypał tym. Eee... Dobra, policja.
Actually, I'm a detective with the N Y P D.
You, immigration? You come break my place up? All paper store family is legal. You verify it. No problem.
Okay, okay, calm down. I'm not here to bust you.
If you no got warrant, you go now. This private property.
Yeah, great strategy, Tyler. Nice work.
Eee, może... Szkoda?
Thanks anyway. At least I tried.
Hmm. Dobra, no niestety, ale nic nam się nie udało ogarnąć w związku z tematem staruszka, więc chyba będziemy musieli co nieco... Hmm, sami ogarnąć?
Kurczę, no myślałem, że tutaj wszystko ładnie, elegancko pójdzie, a tymczasem no trafiliśmy na takiego to Chinola, który to sprawiał spore problemy i niestety, ale nie dało się z nim dogadać. I co możemy zrobić? Wyjść tylko? Czy możemy ewentualnie poszukać znajdziek? Hmm, tutaj mamy jakieś książki, tutaj mamy... O, proszę bardzo. Mamy tu jakiś stoliczek, gdzie możemy sobie sami co nieco obadać. Poruszaj lupą za pomocą joysticku lub klawiszy kierunku. No okej. Eee, klawiszy kierunku. A! W ten sposób, dobra. Hmm, dobra, to zobaczmy. Możemy albo odłożyć książkę, albo przewrócić stronę. Zobaczmy, następna strona i... A, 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 a. Nie, to jest tylko wydawnictwo niestety. Dalej. Też nic y, specjalnego, tylko tytuł mamy razem z autorem i... O! Coś tutaj jest.
There's something handwritten in pencil here. To my brother for his eighteenth birthday, M K. Hmm, interesting.
No, w sumie to nie jest jakieś coś szczególnego, gdyż to jest dla nas tylko informacja, że dostał on to książ- tę książkę na osiemnaste urodziny. Swoją drogą ciekawy prezent od brata, jeśli chodzi o coś takiego, jeśli chodzi o prezent na osiemnastkę. Chociaż z drugiej strony chyba w Ameryce jest tak, że... Znaczy się nie tyle w Ameryce, co w U S A. Że bardziej huczne są chyba dwudzieste pierwsze urodziny niż osiemnaste, jak to u nas jest. A przynajmniej mam takie... O, co to wpadło?
A torn piece of paper. Looks like a computer printout of a bunch of numbers. Fell out of the book. Must have been a bookmark. I'll check it out at the office.
No to ewidentnie może się przydać i w tej sprawie, żeby co nieco się dowiedzieć.
Uh, maybe there is something I can do for you.
O, teraz się odezwał ten Chinol.
One client order very rare book. Since this morning I look for it, but impossible to find. You find this book, and I tell you all you want to know.
So, what does it look like, this book you want?
Ah, easy. It from same collection as this one.
Okay, I ought to be able to handle that. Bring back the sacred diamond of the old sage of the mountain, and he will give you the magic talisman. Oh, man. What am I, in a video game?
Ja pierdzielę, no co ja, bibliotekarz jestem, żeby takie rzeczy, żeby takimi rzeczami się zajmować? Dobra, poszukajmy na górze może najpierw, żeby było tak najprościej. I zobaczmy, coś tu? O!
Interesujące. Co mi się tutaj zrobiło? Dobra, coś się... Coś się popsuło i wywaliło mi grę, więc sprawdźmy jeszcze raz. Tutaj, no nic nie ma zdecydowanie. Więc możemy szukać dalej tej książki. Ja pierdzielę, zachciało mu się teraz znaleźć asystenta do odszukania zaginionej książki. Trzeba było jej nie zgubić, byłoby prościej, nie uważasz? Mój drogi chiński przyjacielu? Hmm, dobra, tutaj nic. A zobaczmy gdzie indziej. E, tam dalej coś... No, coś tam jest zdecydowanie. Może znajdzie się tam ta książka cała. E, Tyler, kurde. Dobra, tutaj nic nie ma jednak się okazuje. Także schodzimy z powrotem na dół. Cym, cyrym, cym, cym. O, pam, param, pam, pam. Tam gdzieś coś. Dobra, na spokojnie się może rozejrzymy. Tutaj nic nie ma. Czyli wychodzi na to, że zostaje tylko na dole odnaleźć tę książkę. Hmm, dobra, to zobaczmy. Może najpierw tu pod schodami. Pewnie się okaże, że ta książka jest... E, e, e. No dalej. I tutaj coś możemy ogarnąć, tak? Um, say what? Co ja tutaj mogę w tym momencie zrobić? Bo już nie ogarniam mechaniki, jaka tutaj rządzi tym. Eee, kawę... Dobra, nie ogarniam te, to, totalnie tego tytułu. Dobra, weźmy może z powrotem tę książkę. I... Nie wiem. Poszukajmy na biurku. Ach. Nie ma to jak odpowiednie zadanie dla odpowiedniej osoby. Co nie, co tak. Dobra, coś tu. O! Coś tu. Piętro pier... A, a, a! Piętro pierwsze, tysiąc pięćset, tysiąc sześćset A E, F, I, J, N, O, R, S, V, W, Z. E, chwila, już chyba mniej więcej ogarniam, o co chodzi. Także wait a second. Zobaczmy najpierw tytuł tej książki. Szkurde mol. No patrzcie, jaką zagadkę nam tutaj teraz dowalili. Dobra. Kawenekada z... E, dobra, czyli będzie na C. Będzie na C, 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 C.
If the book you're looking for isn't here, then it doesn't exist.
A chwila, tutaj jeszcze coś jest otwarte ewentualnie. Kawenekadasy. Co tutaj się dzieje, to ja nawet ten... Um, mogę, z-, mogę zagadać.
I think he's waiting for me to bring back his stupid book.
Dobra, no to z tej samej kolekcji mówił, że jest ta książka. Dobra, dawaj, wchodzimy na górę, Tyler, i zobaczmy. Eee, K, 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 C, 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 A, E, piętro pierwsze, piętro drugie, piętro trzecie.
Aha, czyli pod białymi chyba musimy szukać. Przynajmniej tak mam wrażenie, że tak się to się powinno zrobić. Dobra, no to zobaczmy. Piętro pierwsze. Białej lampki szukamy. Tutaj są żółte. Żółte mnie totalnie nie interesują. Białe bym chciał lampki. Byłbym bardzo wdzięczny, gdybym znalazł gdzieś jakąś... O, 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 o. Tutaj są białe lampki.
Thousands of old books.
Czyżby to ta? Czyżby to była ta książka? Błagam, powiedzcie, że to ta. Jest!
Okay, here's your book.
I think maybe you got problem with your eyes. This not book I want.
All right, all right. I'll keep looking.
No, for fuck's sake! Zaraz normalnie wezmę i wyegzekwuję jakiś paragraf od niego. Dobra, coś tu? Powiedzcie, że to to. Proszę. Ładnie proszę. Uprzejmie proszę. And shit. E, no, podejdź do niego i pokaż mu książkę. No, fajnie, kłania się.
Okay, here's your book.
I think
Jaki problem z oczami? No god fucking damn it!
this not book I want.
All right, all right.
This not book I want!
I'll keep looking.
Znalazł mi kurna zajęcie! I w ten sposób, i w ten sposób się sztucznie wydłuża materiał oraz samą sobie grę. Oh, god fucking damn it. Nienawidzę po prostu. Nigdy więcej tutaj moja noga nie powstanie. Ja rozumiem, że biblioteka i te sprawy, ale... Noż ja pierdyle. Dobra, tu? Hmm, a mogę po prostu odmówić albo wyjść? Nie no, zobaczymy może jeszcze z tą książką. Zobaczymy z tą książką, a jak nie, to ja po prostu pieprzę to i najwyżej będziemy mieli problem.
Okay, here's your book.
I think maybe you got problem with your eyes. This not book I want.
This not book I want!
All right, all right. I'll keep looking.
No to niestety, mój drogi, starczy, ale moje kompetencje w tym momencie się tutaj kończą. See you around! Mogę wyjść? Mogę wyjść.
Now, I could go back to the office, but maybe Takeo could have told me a little more.
Nie, pieprzę to, wychodzę. Szukanie tej książki mi zajmie wieczność po prostu.
As far back as I can remember, I've been frightened by small spaces. Whenever I'm in a small, confined place, I start to panic. I have trouble breathing, and I need to get out right away. Yeah, you've heard the name. Claustrophobia. Well, I had decided not to let my fear control me. I decided to try and fight it every chance I got.
I'm going to stay calm. Everything is going to be fine. I'm going to breathe deeply and walk without stopping until I find the computer terminal.
No, rozumiem jak najbardziej twoje problemy, aczkolwiek... Aczkolwiek ja myślę sobie, że nie mogę zapauzować gry? The fuck się dzieje? Dobra, może to jest taki moment akurat, gdzie mogę zapauzować gry. Także, moi drodzy, w tym momencie sobie zakończymy. Zatem dziękuję serdecznie za uwagę. To był Fahrenheit. Ja jestem Recek, trzymajcie się i czołem!